Cześć, cześć, ja jestem Mikele, a to jest kolejny odcinek na kanale. Nie pytajcie, dlaczego nie mam skina, bo to po prostu wina serwera. I jest ze mną kolega, proszę się przedstawić.
Witam serdecznie, witam serdecznie.
Witam, witam, ja też. On też nie ma skina, znaczy normalnie ma, ale tutaj nie ma skina, bo ten serwer jakoś się chyba coś się z nim dzieje i po prostu no są domyślne skiny.
Są jakieś błędy techniczne.
Tak, dokładnie. I dzisiaj będziemy robić sobie challenge, czyli taki, no, niezbyt twórczy challenge. Będziemy szukać diamentów. Kto pierwszy znajdzie diamenty, ten wygrywa. I zaczynamy tutaj bez niczego i po prostu, no kto pierwszy znajdzie, ten wygrywa, nie? Jak coś, to wiesz, że daj mi wygrać, nie? <laughs> Nie no.
No pewnie, nie dam ci wygrać.
<laughs>
Nie.
3, 2, 1, start!
No przede wszystkim trzeba najpierw drzewko zdobyć, żeby mieć potem na narzędzia, żeby móc diamenty wydobyć.
Dobra. No tak. Niby można byłoby od razu, wiesz, drzewo i od razu się kopać w dół, ale nie wiem, czy nie lepiej znaleźć jakąś jaskinię, czy to będzie szybsze chyba. Dobra, ja mam trochę tutaj coś, trzeba sobie jakieś narzędzia chociaż zrobić. Na szybko. I gdzie tutaj by się, gdzie pójść, w którą stronę, kurde. Dobra, jeszcze sobie wezmę to. Fuck, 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 fuck. Szybko, no. Dobra, ja sobie idę w tą stronę w takim razie.
Ja chyba od razu się kopię w dół, od razu będę kopał te kratki, może nigdzie nie wpadnę.
Dobra, to ja spróbuję, kurde, znaleźć jakąś jaskinię. Chyba to będzie lepszy pomysł. Jak jakąś taką mocną znajdę, dużą, to od razu prawie możesz zejść do tego tam deep slate'u.
O ile znajdziesz taką.
No o ile znajdę. Dlatego liczę, że jakaś się tu pojawi mi. O, jakaś tu... Nie, to nie jest jaskinia. Niestety. Dobra. O, epoka kamienia. Ja tu widzę właśnie...
No ja już kopię w dół, już kopię.
W sumie, wiesz, jak znajdziesz diamenty, to mi się wyświetli, nie? Że dostałeś osiągnięcie, nie?
No w sumie tak, nie da szukać, nie? Nie, nie da rady.
Nie da rady szukać.
To będziesz widział.
Dobra. Chociaż nie ma śniegu już. Dobra, dajcie mi jakąś jaskinię, no. Jakaś fajna jaskinka by się przydała.
No tragedia, bo ja trafiłem na jaskinię, ale podwodną. Że jest cała zalana, są problemy delikatne.
O nie. Jezus, te podwodne to też są takie głupie te jaskinie. Dobra, ja płynę tutaj. Jak nic nie znajdę za minutę, to się kopię w dół. Też. Bo no ciężko. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Musimy szybko coś tutaj znaleźć.
No jakieś... O może tutaj. Ty, tu jest? Nie. Dobra, to nie, jednak nie. To jest jakiś kurde dziura w ziemi po prostu. Ty, a jest tu coś. Nie, nic nie ma niestety. Wiesz co, shadery se wyłączę, bo kurde na shaderach jest tak ciemno, że ja w ogóle w jaskiniach nic nie widzę.
Ja właśnie mam ten sam problem, nic kompletnie nie widzę w tych jaskiniach, zwłaszcza jeszcze tych podwodnych. Nic kompletnie nie widać.
Jeszcze kurde nie mam tego jedzonka. Fuck. Tragedia, tragedia. Ty, tu jest jakaś, ale taka mini. Dawać mi mięso. Dawać mi mięso. Kurde, ten głód mnie wkurza.
Trzeba na szybko jakieś mięsko znaleźć, inaczej będzie problem.
No właśnie. O, dobra, coś jest. Czekaj, jakaś jaskinia. Ale to jest, kurde, też taka... Widzę, że tam woda jest, czyli pewnie też jest zalana.
No to jest pewnie to samo, to pewnie to samo znalazłeś co ja.
Nie, ja już jestem, chłopie, tak daleko od siebie. Ty, szmaragdy znalazłem.
Gramy nie na szmaragdy.
Wiem. <laughs> Jestem w jakichś górach, jakieś... Ty, no, tu jest tak dużo szmaragdów, że chłopie, co krok to szmaragd. Nie, Jezus, prawie wpadłem do jakiejś dziury. Ty, naprawdę nic tu nie ma? Jest tak pusto, ale są takie dziury czasami dziwne, że ja myślałem, że coś tu będzie. A, i nie liczą się diamenty znalezione w skrzynkach na przykład w jakichś tych...
W dungeonach.
W dungeonach, no.
W dungeonach się nie liczą, nie?
Tylko...
No dobra. Tak wolisz.
Coż to za jakieś góry głupie, dziwne. What the hell?
To nie ma żadnej jaskini? Nie możesz nic znaleźć?
Nie mogę nic <laughs> znaleźć. Dobra, kopię się w dół w takim razie.
A nie pada śnieg w tym momencie. Pada mi śnieg i na skałach się robi biało. Fajnie to wygląda.
No ja już nie jestem na śniegu, więc mi deszcz pada. Dobra, lecimy. No jeszcze gravel, ja pierdzielę. Najgorzej. Dobra, robię sobie lepszy kill-off. Szybko, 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 szybko. Dobra. O, widzę, że już żelazo masz. Kurde, no nie mam tyle kamienia nawet. Co jest? A nie, to jest kamienny, to nie żelazny. Myślałem, że żelazny. Dobra.
Jeszcze tyle, kurde. Na którym jestem w ogóle? Jezus. 47. Najgorsze, że ten deep slate się tak wolno kopie, bo gdyby jeszcze, wiesz, normalnie się kopało, to spoko, ale jak się tak wolno kopie, to już lepiej mieć jakiś lepszy kilof. Dobra, ja sobie biorę jeszcze węgiel, żeby mieć na oświetlenie chociaż.
Właśnie jest taki mały problem, że nigdzie węgla znaleźć nie mogę.
Wiesz co, na deep slate jest o wiele ciężej znaleźć węgiel. Węgiel jest łatwiej znaleźć wyżej. On ma taki akurat.
No właśnie ja jestem jeszcze dosyć wysoko i dalej są problemy. Za to nie mam kompletnie problemu z zombiakami, niestety.
Który już poziom? Minus 38. No i znowu gravel. Fuck.
Ja jestem trochę głębiej, bo ja już jestem na minus 50. Ale niestety...
No to już prawie będziesz miał bedrocka. Ty.
No, ale niestety nic poza tym nie ma tutaj. Szukam jaskini, ale w tej właśnie jaskini co jestem, to niestety kompletnie nic.
Nie wiem dokładnie, na których jest największa szansa na diamenty, ale tak myślę, że tak na minus 50 będzie dobrze. Albo na minus 55 niech będzie. Jeszcze trochę. Śmiesznie by było, jakby mi coś spadło na głowę teraz. Jakiś mob. No to by zabił się od razu, no ale śmiesznie by było. Dobra, 55 jest tam.
Beczunia.
Czy na tym poziomie można jeszcze żelazo spotkać? Oby, bo kurde...
Myślę, że można. Myślę, że jak najbardziej.
No nie, na razie spotkałem ten redstone.
Mogłem tam iść do tej jaskini.
Właśnie.
Fuck, dobra, wrócę się do tej jaskini, będzie szybciej. Bo tam gdzieś słyszałem zombiaka. I spróbuję szybko znaleźć jakieś żelazo. Mam nadzieję, że zombiak jest dalej, bo muszę go słyszeć. O, chyba jest gdzieś tu. Jest, dobra, gdzieś tu będzie. Nie, gdzieś na lewo. O, jest jaskinia. Mam nadzieję, że nie zginę.
Też mam taką nadzieję.
O fuck, o fuck, o fuck, au. O fuck, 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 fuck. O.
O, żelazo jest posiadane już.
Czyli żeś znalazł diaksy już?
Nie żelazo. Wiesz co, przetapiam, bo potrzebuję pochodni, a nie ma w ogóle węgla, więc uznałem, że zrobię sobie z redstone'a, to mi się wydaje całkiem spoko.
A, okej, rozumiem.
A żeby wydobyć redstone'a, potrzebuję zaś kilof, a żeby to zrobić kilof, muszę piecyki przetopić.
Najgorzej, bo ja mam kurde trzy serduszka, a nie mam co jeść i po prostu nie regen... Fuck, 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 nie, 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 nie. Fuck, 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 mam jedno serduszko.
Mi się udało za to znaleźć złoto, szkoda, że nie gram.
Dobra, zabiłem go. Jak ja mam z jednym serduszkiem grać?
Powoli graj, na spokojnie, nie biegaj.
No nie mogę biegać.
Nie śpiesz się.
<laughs> Nie mogę biegać.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dla mnie lepiej.
Gdybym mógł, to by było łatwiej. Dobra, idę tu do góry. Może coś tu na górze będzie. Jezus, taka mała ta jaskinia, nic tu nie ma, rozumiesz? Żadnych rud. Żadnego nic.
Ja trafiłem za to na ogromną jaskinię i też tam za dużo nie było. Niestety.
No chociaż ty jakąś większą trafiłeś, kurde. Patrz. Patrz go, no co za... Dobra, powiem ci tak.
Zrobię to w inny sposób. Mam nadzieję, że nie znajdziesz <laughs> przez ten czas diamentów. A jak znajdziesz?
Będziesz oszukiwał? Co? I cyk, pobranie cheatów.
Nie, nie, nie.
Nieładnie, oj, nieładnie.
Nie, nie, nie. Jakie pobranie cheatów? Ja tu gram najbardziej jak się da. Kurde, bez cheatów.
Nieuczciwie.
Uczciwie właśnie, uczciwie. O, jest żelazo, no. <laughs> Dziękuję. O, idealnie 3.
To niedobrze, moja przewaga słabnie.
Dobra. Fuck! Ale żem zrobił błąd, Boże.
Co się takiego stało? Co takiego popełniłeś?
Nie, bo zostawiłem crafting table na samym dole. W sensie, że na tam minus 50 którejś.
A to na kto? Aha, bo ty poszedłeś gdzieś do góry, cofałeś. Cofasz się, tak?
Tak, poszedłem do góry, żeby znaleźć ten żelazo. Dobra, ciul. Robię to w inny sposób. Szybko, szybko. Kurde. <laughs>
<laughs> No to chyba ci się nie uda.
Nie.
Ty to można uznać za twoją porażkę.
<laughs> Nie, nie poddam się. Dopóki nie znajdziesz diamentów, nie poddam się. W sumie jak znajdziesz, no to automatycznie się poddam.
To się też nie poddasz, tylko przegrasz.
<laughs> No się też nie poddam. Nie poddam się, tylko przegram dokładnie. Moje
Niestety jeszcze nie.
szanse spadły tak do 2% może.
A, myślę, że więcej. Myślę, że masz więcej na spokojnie, bo to ja kopię, kopię, ale wiesz, nic, ciężko cokolwiek znaleźć.
Mhm. O kurde, szkielet jeszcze. Fuck, fuck, fuck. Dobra, widzę jakąś jaskinię dużą. Może to jest moja szansa. O kurna. Dobra, jest w miarę duża jaskinia. Sobie zrobię szybko coś znowu, jakieś, nie wiem, jakieś kilof. Szybko, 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 szybko.
Dawaj, dawaj, dawaj. Bo jeszcze nie znalazłem, cały czas kopię, cały czas kopię i ciężko coś znaleźć.
Fuck, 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 fuck. Jezu, słyszę wszystkie dostępne potwory w tej grze.
Myślę, że nie wszystkie. Myślę, że słyszysz tylko większość.
No dobra, to większość, masz rację.
Jezus, co się dzieje? Ja tu za chwilę na zawał zejdę. Bo ja słyszę, jakby normalnie był dwie kratki ode mnie, ty. Oj, tak, tak jest właśnie. Ała.
Co, biję cię?
Kurde. Mam żelazo.
Ja muszę zacząć kopać w drugą stronę, bo nie mogę znaleźć, a cały kilof już prawie skończył mi się.
Dajcie mi żelazo, ty. Jeszcze jedno potrzebuję, bo mam
Masz dwa?
dwa, no. Fuck, creeper. Dobra. Mam żelazo, jest.
Nice, nice.
Dobra, szybko. Fuck, nie mam nawet na piecyk.
Jak możesz nie mieć na piecyk?
Nie, no bo ten, no bo zginąłem, nie?
A bo się umarło, odpadłeś.
Padłem. Fuck, gdzie jest węgiel? Gdzie jest węgiel? Tu jest węgiel.
Ja na szczęście nie mam takiego problemu. Węgla już w ogóle nie mogę znaleźć. Dobrych kilkuset bloków. Już nawet go nie szukam.
Nice. Dobra, wystarczy mi. Lecę, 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 bo chcę. Bo chcę nie przegrać tak łatwo. Dobra. Przepalamy, przepalamy. Jezus, jeszcze ten czarny, wysoki gościu mi przyszedł tutaj.
Kto?
Enderman.
Ciężki sprzęt.
Ciężki sprzęt. Kurde, jakbym miał jeszcze jedno więcej żelaza, to bym sobie mógł zrobić jeszcze... Fuck. Zrobić sobie jeszcze mieczyk. Moje szanse by wtedy wzrosły z 3% do 4%, bo bym tak łatwo nie umarł. Ale niestety, mam na razie 4 serduszka i małe szanse na wygraną.
Nie ma co narzekać, szanse są całkiem spore.
Ale w sumie powiem ci, że jakbym teraz zaczął kopać na sam dół, to bym mógł, jakby miałbym szansę.
Ja myślę, że dalej masz szansę znaleźć diamenty niestety nie jest tak prosto.
Dobra, lecimy.
Co to za żelazne reguły, za co to osiągnięcie?
No, ten.
Zbroja?
Nie, nie, nie zbroja, tylko kilof.
Miecz?
Kilof żelazny. Ty nie masz żelaznego kilofa?
Ja mam. Gdzieś mi to osiągnięcie musiało z bokiem przelecieć.
O, to myślałem.
No. Chyba tak, chyba tak, chyba tak. Dobra. Nagrywa się, nagrywa, dobra. Musiałem sprawdzić. Co najgorsze, że jestem bardzo wysoko. To jest, kurde, problem.
Ja jestem bardzo nisko, ale dalej nic nie widzę, kompletnie nic. Nie da się nic znaleźć. Zaraz najgorzej, bo mi zaraz patyków braknie na narzędzia. Także mam sporą szansę, żeby wygrać.
<laughs> O nie, najgorzej.
No najgorzej na minus 60. Na którym? Już powiem, na minus 59 poziomie trochę ciężko z drewnem. Ciężko, żeby gdzieś znaleźć i wydobyć.
Dobra, to ja spróbuję kopać na minus 30 może? Albo 40. Może nie tak nisko jak 50, bo to może za nisko? Nie, no raczej nie za nisko. Myślę, że diamenty mogą do minus maksymalnego. Nie wiem, ile jest minus maksymalne.
No, one są do minus tam maksymalnego do bedrocka chyba od 14 poziomu, jeśli się nie mylę. Mi się wydaje.
No, ale im niżej, tym większa szansa.
Tak.
Tak było właśnie, że większa szansa. Dobra, ja już nawet żelaznym kopię, bo kurde, czas mnie nagli. Ty w każdej chwili możesz znaleźć, a ja jeszcze tak średnio. Znaczy już niby na Deep Slate jestem, ale no. Ale to dopiero Deep Slate.
Czasami to aż deep slate. To ciężko mi się wydaje, że jest strasznie ciężko w tym deep slate.
Tu jeszcze kopię na dwa bloki, bo się cykam na jedno. Tak to bym na jedno kopał, ale znając moje szczęście, to za chwilę będzie gdzieś lawa.
Mhm. Nie, ja tam lawę już kilkakrotnie spotkałem. Nie jest zbyt fajnie, no ale co, trzeba przeżyć.
No ale kopałeś jak w dół kopałeś?
No.
W sensie teraz? Czy ogólnie?
No, jak dudkę, ja zawsze kopię na dwie kratki, zawsze.
No tak najbezpieczniej, nie?
W razie czego. No.
Kurde no. Come on, come on. Jezu, już mam minus 25, no to jeszcze trochę i zacznę w bok kopać.
Znając moje szczęście, to wkopiesz w dół, na odpowiedni poziom od razu znajdziesz.
Fajnie by było, <laughs> nie narzekałbym.
Ty nie, ja trochę.
A tam. Nie gramy na pieniądze jeszcze, więc no.
<laughs> Jeszcze.
Jeszcze. Dobra. Minus 38, minus 39, minus 40. Dobra, kopię się w bok. Spróbujmy tutaj na tym poziomie. Może tutaj będę miał szczęście. Dobra, trochę odrobiłem. Bo chociaż mam teraz żelazny kilof. Nie mam tego problemu, że jakbym znalazł, to bym nie wykopał, tylko wykopię teraz. Także okej.
Ja to mi się jedyne co aktualnie udało znaleźć to jeziorko lawy.
Takie nie za fajne.
No, zlituj się Minecraft. Daj mi jakieś diaksy fajne. O, jest, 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 znalazłem, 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 znalazłem.
Nie, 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 nie.
<laughs> Jest!
Ha, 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 ha.
Jest jeden, dokładnie jeden. <laughs> Dokładnie. Nie, dobra, jest drugi, jest drugi i trzeci, kurde.
Widzowie, to wszystko ustawione.
A nie, nieprawda, nieprawda, nic nie było ustawione.
Wszystko ustawione. <laughs>
Nie mam nawet żadnego tego wspomagacza, ani X-raya, nic, nie, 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 nie.
No nie, nie. Byś widział, jakie tutaj tunele porobiłem.
<laughs>
Nic tu kompletnie nie ma.
Yeah. Czekaj, ja się do ciebie tepnę aż, bo chcę zobaczyć.
Kompletnie nic. Zapraszam.
Misiek 7-1.
Zapraszam.
Ksa, dobra, proszę, proszę mi pokazać, co tu masz.
Zapraszam, pas. Tutaj zapraszam.
No.
Zapraszam, tu masz złoto, jakbyś chciał, tu jest złoto.
Fajnie, fajnie.
Tam było gdzieś jeziorko lawy, ale zamurowałem pewnie coś z przodu i tutaj delikatny tunelik.
<laughs> Czemu masz te redstone'owe pochodnie? A, bo nie miałeś tego, węgla.
Bo nie miałem węgla. Jakoś trzeba sobie radzić.
Aha, okej, dobra.
Ale to jest tylko delikatny tunelik, bo oczywiście tutaj w drugą stronę, jak się jeszcze wrócimy, to w drugą stronę też był jeszcze jeden tunel.
O kurde, człowiek.
To przecież nie może być tak prosto, żeby tylko jeden był.
<laughs> I zero diamentów, a ja kurde tyle i diament od razu.
To niestety. Zero diamentów i jeszcze czekaj, i jeszcze tutaj zapraszam na dół. Tu jest delikatny, tutaj się teraz kopałem, tu jest takie fajne jeziorko lawy, które mnie powstrzymało trochę.
No, no, no.
Jak się wrócimy, to jeszcze jak pójdziesz tutaj do przodu, to jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze tu sobie można zejść w dół.
Yes. <laughs> O człowieku.
Tak, jeszcze kawałeczek. Tu masz jeszcze oczywiście jeszcze jedną odnogę.
<laughs> O człowieku.
Nie było, bo to jednak trochę mi zeszło i tutaj w sumie koniec. Tyle przekopałem.
<laughs> O kurde.
Ja mówię, że znając moje szczęście, to wkopiesz się w dół i znajdziesz.
<laughs> Dobre to było, dobre. Ale kurde tyle, aż wykopałeś i nic naprawdę, to jest naprawdę nie fart, powiem ci.
No, niestety. A to tak znając życie, koło ze 3 razy byłem tak jedną kratkę od diamentów albo gdzieś przeoczyłem, no ale to życie.
No pewnie tak, pewnie tak. No, pożegnajmy się, żeby było fajnie, ładnie i przyjemnie. Jeżeli chcecie więcej takich challenge'y, może z większą ilością osób, może na jakieś, nie wiem, nagrody, kurde, zabije mnie za chwilę, bo mam jedno serduszko, to możecie zostawić łapkę w górę na przykład i komentarz napisać, że o, chcemy to i no i suba też zostawić, żebyście nie przegapili żadnych odcinków, także
Pamiętajcie, że nie zapomnijcie jeszcze o dzwoneczku oczywiście.
no tak, dzwoneczek, ała.
Dzwoneczek bardzo ważny.
<laughs> No tak, dzwoneczek też bardzo ważny, także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku jutro.
Cześć, cześć!
Siemano!